Witam serdecznie, ja jestem Marcin i dobrze widzicie, to jest FIFA czternaście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No słuchajcie, uznałem, że chcę sobie pograć w jakieś retro Fify i padło na FIFA czternaście. Dziś, cel dzisiejszego filmu jest prosty. Sprawdzimy sobie, jak wygląda świat według E A Sports w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w FIFA czternaście. Jak widzicie, za mną już no prawie trzynaście sezonów. Jesteśmy w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i pokażę Wam, jak wygląda mój zespół. Prowadzę Olympique Marsylia w tej karierze. No i s-, przygotowałem dość grubą listę życzeń z ciekawymi nazwiskami, także jeżeli jesteś zainteresowany, jak według E A Sports by wyglądał dwa tysiące dwudziesty piąty rok w dwa tysiące trzynastym, zostawiaj łapki w górę, subskrybuj kanał, a ja przechodzę do pokazania mojej jedenastki. Będzie tutaj sporo wychowanków, piłkarzy, którzy nie istnieją oczywiście, ale zajmiemy się tylko tymi, którzy faktycznie grają w piłkę albo grali przynajmniej. No i pierwszy w oczy się rzuca Serge Aurier, osiemdziesiąt cztery overalla, nie pamiętam, czy miał kiedyś taki sezon, że miał tak wysoką ocenę. No, obecnie nawet nie wiem, czy jeszcze w piłkę gra Serge Aurier, możecie napisać w komentarzu. Nathan Ake oceniony na osiemdziesiąt dziewięć, no słuchajcie, no co to miał być za talent, co to miał być za gwiazda, y, światowej piłki. Ostatecznie i tak jego kariera nie skończyła się jakoś źle, bo gra obecnie w Manchesterze City, no ale to, co tutaj widzicie, to zdecydowanie mogła ta jego kariera potoczyć się trochę lepiej. Żeby znaleźć kolejnego realnego zawodnika, musimy zjechać do Adriana. Y, ktoś pamięta? Y, fajny Wonderkid w, właśnie w tych latach, w tych fifach. No, z-, totalnie się nie porozwijała ta jego kariera tak, jak powinna. Dalej mamy Nicolasa Lopeza. Myślę, że też mało osób może kojarzyć, yy, Urugwajczyka. Zjeżdżamy dalej. Mamy Iloriego. Też, yy, ciekawy jestem, czy ktoś będzie pamiętał tego piłkarza. Spory talent, ale no, tak samo jak w paru przypadkach nie potoczyła się ta kariera zbyt korzystnie. Mamy Andre Ayew, trzydziestopięcioletniego, który cały czas próbuje grać. No niestety overall spada mu łeb na szyję, magiczna trzydziestka w starych fifach sprawiała, że piłkarz zapominał, jak się gra w piłkę. Andre się trzyma, w, o, w real rzeczywistości też się trzyma. Poprzedni sezon grał w Le Havre, czy w obecnym też jest w ekipie, to nie wiem, ale kariery na pewno Andre jeszcze nie skończył.
Czy mamy jeszcze w mojej ekipie? Mamy Zakarię Bakaliego. No przyznajcie się, kto z was nie wróżył mu dużej kariery. Pewnie znajdą się takie osoby. Rozwinięty aż na osiemdziesiąt dziewięć był. No ale też nie udało się niestety spełnić tego potencjału. Jest Karim Rekik, dobrze znany kibicom, czy to Manchesteru City, czy Bundesligi. Mamy Kurta Zoumę, który też tutaj się rozwinął ponad to, jak się jego kariera w rzeczywistości potoczyła. Mamy Hectora Bellerina, którego osiemdziesiąt dwa overalla to chyba idealnie odwzorowują jego prime, jaki miał. Obecnie chyba piłkarz Betisu, jeśli się nic nie pozmieniało tam u niego. Mamy Thibaut Courtois, który jak najbardziej mógłby i ma w rzeczywistości taką formę, taki overall, także E A dobrze przewidziało w końcu jakiegoś piłkarza. I to tyle by było z mojej ekipy. Przejdźmy do listy życzeń. Jako że jest ona dość długa, to nie będę aż tak szczegółowo jej omawiał. No zdradzę niestety, że w FIFIe czternaście globalna sieć transferowa po przeskautowaniu piłkarza nie pokazywała jego overalla, tylko cenę i podstawowe statystyki, więc wam nie powiem, czy Wojtek Szczęsny ma osiemdziesiąt overalla, czy może siedemdziesiąt pięć, bo nie wiem. Możemy sobie jedynie popatrzeć na statystyki. No i zdecydowanie u Wojtka Szczęsnego to jeszcze nie wygląda tak źle. Obecny piłkarz Barcelony zdecydowanie trzyma formę. Dalej mamy Przemka Tytonia, który, jeśli dobrze kojarzę, też dalej gra w piłkę w Twente, jeśli mnie pamięć nie myli. Tutaj statystyki też jeszcze się trzymają, także no proszę, E A polskich bramkarzy dość skutecznie przewidziało. Mamy Jordana Pickforda, który z tymi statystykami myślę, że no raczej daleko mu do tego, jaki poziom prezentuje obecnie. Jedziemy dalej, mamy Jacka Butlanda. No tak się ta kariera miała potoczyć, ale się niestety nie potoczyła. Damian Martinez, no popatrzcie na niego. Czy to wyglądało w dwa tysiące trzynastym roku jak gość, który będzie wybierany najlepszym bramkarzem na świecie? No według E A zdecydowanie nie. Były piłkarz Arsenalu zdecydowanie się nie rozwijał w starych Fifach. Mamy Asmira Begowicza, który jeszcze gra obecnie i tutaj. Mamy Anthony'ego Lopesa w Manchesterze City i całkiem nieźle się trzyma. Obecnie piłkarz Nantes. Także no bramkarze wiadomo, że bardziej długowieczni. Mamy Andersa Lindegaarda, czterdziestoletniego. No tutaj <laughs> nie ma co patrzeć raczej na jego overall. Myślę, że jak on ma tutaj z pięćdziesiąt overalla, to jest dobrze, ale że się chce mu grać w piłkę, no to szacun. Jest Marc-André Ter Stegen, który zdecydowanie overallem się zgadza.
Jest Joe Hart, który karierę już skończył, a według E A by w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jeszcze kopał. Mamy Łukasza Skorupskiego, który statystyki ma całkiem niezłe. Myślę, że zbliżony potencjał do tego, co prezentuje Łukasz obecnie. Mamy Romana Burkiego, który ma naprawdę bardzo przyzwoite te statystyki. Piłkarz, y, nie opuścił Grasshopper. Jest Bernd Leno, jest David De Gea w Realu Madryt, czyli coś, co się miało wydarzyć te dziesięć lat temu, ale się nie wydarzyło. Obecny piłkarz Fiorentiny. Jest Nick Pope, któremu też nie przewidziało E A, y, korzystnej kariery. Jest Perin w Genoi, jest Jan Oblak bez, y, zdjęcia na swojej karierze, a statystyki całkiem niezłe, jak na te czasy. Jest Ederson, który się trochę gorzej rozwinął, David Alaba, siedemdziesiąt dziewięć overalla tylko. Jest Andy Robertson, który nie opuścił Dundee. Eden Hazard, który gdyby nie te wszystkie problemy i zjazdy, to myślę, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mógłby tak wyglądać. Jest John McGinn, który nie opuścił S T Mirren, warty trzy miliony, także całkiem nieźle się tam porozwijać musiał. Jest Przemek Frankowski, piłkarz Lechii cały czas, także no ta kariera się nie potoczyła według E A. Mamy Raheema Sterlinga, który no przyzwoicie wygląda. Na pewno bliżej mu do Raheema Sterlinga obecnego niż tego parę lat temu. Mamy Josue, który jakoś się tutaj trzyma w F C Porto. Y, Steven Berghuis po sezonie kończy karierę, więc nie mogę go prześledzić. Antoine Griezmann, takie siedemdziesiąt osiem overalla w wieku trzydziestu trzech lat, także zdecydowanie E A nie doszacowało, jak może odpalić Griezmann. Jest Stefan El Shaarawy, jest Arek Milik, który warty dziewięć i pół miliona. Arek Milik naprawdę bardzo konkretnie się rozwinął, no i umówmy się, że tak mogłoby to wyglądać, gdyby nie te wszystkie kontuzje. Także wielka szkoda. Stefan Jovetic, osiemdziesiąt dwa overalla w wieku trzydziestu pięciu lat, nieźle. Ciro Immobile kończy karierę po sezonie. Mario Balotelli, nic tutaj więcej nie trzeba dodawać. Jest Son, świeżo upieczony piłkarz L A F C, tutaj cały czas w Bayerze Leverkusen. Pewnie z osiemdziesiąt overalla tutaj ma. Jest Neymar, który w wieku trzydziestu trzech lat ma osiemdziesiąt jeden overalla. Jak myślicie, jaki overall mógłby dostać Neymar w F C dwadzieścia sześć, jeśli by się Santos tam pojawił? Możecie pisać w komentarzach, jestem ciekawy waszych teorii. Jest Alex Pato, siedemdziesiąt sześć overalla. Co to miał być za piłkarz? Smutne. Jest Callum Wilson, Jest Mauro Icardi, który z tymi statystykami może być zbliżony do tego, jaki ma overall obecnie piłkarz Galatasaray. Jest Carvajal, który zdecydowanie nie przypomina Carvajala obecnego. Thomas Meunier tym bardziej. Joao Cancelo, myślę, że mógłby być blisko tego, co obecnie w F C dwadzieścia sześć dostanie w Al Hilal. Jest Fabinho, który totalnie nie dało się przewidzieć chyba takiej kariery, były piłkarz Realu Madryt. Jest Mo Salah, cały czas w Bazylei. Jest Riyad Mahrez, no <laughs> dziewięćdziesiąt tysięcy euro warty, no słuchajcie, tego się nie dało przewidzieć, że ta kariera się potoczy tak, jak się potoczyła. Piękna, piękna sprawa. Wilfried Zaha w Manchesterze United, mamy Oxa Chamberlaina, jednego z najlepszych prawoskrzydłowych na świecie. Mogłoby tak być, ale niestety się nie udało. Jest Kingsley Coman, który cały czas w P S G się tak niezbyt mocno rozwinął. Jest Domenico Berardi, cały czas wierny Sassuolo, także to się nie zmieniło. Jest Leo Messi, osiemdziesiąt dwa overalla. W F C dwadzieścia sześć będzie aż tyle? Myślę, że nie. Jest Gareth Bale, który już zakończył karierę, nawet już jest ikoną. osiemdziesiąt overalla w wieku trzydziestu pięciu lat. Insigne, mamy Ben Yeddera, jest Jimenez. No zresztą sami widzicie te nazwiska. No sporo piłkarzy się, co by nie mówić, Bartek Salamon w Sampdorii, co by nie mówić, sporo piłkarzy w ogóle nie było do przewidzenia, że ich kariery mogą tak odpalić, ale trzeba powiedzieć, że jednak parę nazwisk się trafiło, które w miarę się pokrywają z tym, co jest obecnie. Taki Inigo Martinez myślę, że całkiem dobrze się trzyma w wieku trzydziestu trzech lat. Jest Eric Dier, który ma chyba z osiemdziesiąt cztery overalla, jak dobrze kojarzę, także no zdecydowanie się rozwinął lepiej, niż się jego kariera w rzeczywistości potoczyła. Wychowanek Sportingu. Christian Norgaard, obecny piłkarz Arsenalu. No nie, nie wygląda to zbyt dobrze. Jest Aaron Ramsey, Alessandro Florenzi, jest Paul Pogba, który wraca do wielkiej piłki, wraca do Monaco, osiemdziesiąt trzy overalla w wieku trzydziestu jeden lat. No, mogło być nawet lepiej, gdyby nie te wszystkie problemy i kontuzje. Szkoda, szkoda. Jest Jorginho cały czas w Hellasie, obecnie piłkarz brazylijski. Ilkay Gündogan, totalnie zaniżony overall, siedemdziesiąt dziewięć, Borussia Dortmund cały czas. Jest Casemiro cały czas w Realu, który też się jakoś specjalnie mocno nie rozwinął.
Jest Jack Wilshere, Mateo Kovacic, no ci dwaj piłkarze mieli wszystko, żeby mieć takie kariery, jak tutaj jest to pokazane według E A, niestety no nie poukładało się to zbyt korzystnie. Bruno Fernandes, no tego się też zbytnio nie dało przewidzieć, że piłkarz, który w Udinese totalnie sobie nie poradził, wrócił do Sportingu i potem jego kariera nagle wystrzeliła w kosmos. Jest Pierre-Emile Højbjerg. Myślę, że statystyki i cena odpowiada temu, co obecnie przedstawia, grając dla Marsylii. Leon Goretzka zdecydowanie dobrze E A przes-, oszacowało potencjał Leona. Granit Xhaka, Emre Can w Leverkusen, no proszę. Oriol Romeu, cały czas piłkarz Chelsea, obecnie Barcelony, tutaj kończący karierę po sezonie. Paweł Dawidowicz, jak zobaczyłem, że jest Paweł Dawidowicz w FIFIe czternaście, to uznałem, że muszę go tutaj dać. Oceńcie sami, jak to, jak to wygląda w przypadku Pawła. Mamy Douglasa Costę, który całkiem nieźle się potrafił rozwijać w tamtych fifach. Mamy Bobby'ego Firmino w Hoffenheim. Jest Christian Eriksen, który zdecydowanie był na takim poziomie, ale niestety problemy zdrowotne niestety trochę schamowały jego karierę. Jest Koke, Isco. Mamy Oscara cały czas w Chelsea, siedemdziesiąt dziewięć overalla. Kevin De Bruyne kończący karierę w wieku trzydziestu trzech lat, także widzicie, Kevin się trzyma lepiej niż E A zakładało. Jest Coutinho cały czas w Liverpoolu, no nie wyszło. Rafał Wolski w Fiorentinie i powiem wam szczerze, że to naprawdę jest przyzwoity, przyzwoicie się rozwinął Rafał Wolski. No obecnie w Radomiaku raczej takich statystyk nie będzie miał w F C dwadzieścia sześć. Jest Piotrek Zieliński, cały czas w Udinese też się w miarę tam jakoś rozwinięty. Jest Fred osiemdziesiąt cztery overalla, Karol Linetty, który zakończy karierę po sezonie według E A, a obecnie przenosi, przeniósł się z Torino do nie, Turcji. I listę zamyka Hakan Çalhanoğlu, którego E A też zdecydowanie nie doszacowało. Także tak to wygląda. No, lista wyszła dość długa. Mam nadzieję, że, y, chętnie ją przejrzeliście razem ze mną, popatrzyliście, jak to się pozmieniało, jak to wyglądać miało według E A. I słowem pożegnania powiem wam, że jeżeli wam s-, y, ciekawi, y, FIFA czternaście, to możemy się umówić na jakąś małą karierę z tej gry. Ale co i dlaczego, to dowiecie się w swoim czasie. Za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Widzimy się w następnych filmach. Pozdrawiam i cześć!